Dzień dobry, kochani. Tak, dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym... Tak, we're doing some planting! Witamy w kolejnym weekendowym vlogu. My właśnie się bierzemy za um, planting, jak Matylda powiedziała. E, robimy, wsadzamy trochę kwiatków w doniczki tutaj na zewnątrz. Um, I chciałam od tego dzisiaj nasz vlog zacząć. Um, my już robimy pranie, ogarniamy, John sprząta łazienki, um, bo wczoraj wróciliśmy z naszych mini wakacji. E, no i dzisiaj też, no i dzisiaj też idziemy um, oglądać kolejnego domu. Um, opowiem wam wszystkim, co się stało z domem, gdzie chciałam, żeby to była taka niespodzianka. Chciałam wam pokazać, jak ten dom wygląda, um, bo już mieliśmy od y, grudnia umowę przedwstępną y, z deweloperem. Z różnych przyczyn po prostu nie chcę y, mówić o tym wszystkim i wchodzić w te szczegóły. A powiem wam, przez ostatnie dwa miesiące jest ogromne dużo ilości stresu z tym domem. Um, no i teraz nie wiemy, czy w ogóle będziemy mogli e, go kupić. Um, no i sprzedaliśmy nasze mieszkanie e, w przygotowaniu do tego. I teraz nie mamy gdzie mieszkać od sierpnia. A bardzo mi jest smutno, że sprzedaliśmy to mieszkanie. To mieszkanie jest takie nasze pierwsze dziecko, no ale takie życie. Um, no, ale wszystko opowiem w innym vlogu, w osobnym vlogu, co się wydarzyło, dlaczego tak się wydarzyło, a nie inaczej. A no i idziemy teraz e, robić trochę ogródek, nasz balkon, tak? Holes in here like this.
Wow.
No i tutaj mamy nasz czysty balkonik. Teraz ogarniamy drugiego. Tutaj nasze potencjalne mieszkanie, tylko dom. Zobaczymy. Idę. My po jedzeniu. My już jesteśmy po jedzonku. Matylda sprząta. Tak powinno to wyglądać, tak?
No I swing.
O, dobrze. Sprzątaj, sprzątaj. Dobrze.
One more time? Okay.
Okay, go, I'm recording. Oop.
I'll take that. <laughs>
Oh.
Whoa, drunky Mickey. That on you.
Witajcie w niedzielę. My dzisiaj rano się wygrzebaliśmy z łóżka i przyjechaliśmy i nasza rodzina nas odwiedza z Katowic. E, jesteśmy w parku. Jesteśmy w parku, chłopaki się bawią żu- żuczkiem. A, no i jemy lody i sobie spacerujemy i tak spędzamy e, naszą niedzielę. I
A ja też mam lody.
ty też masz lody? Jakie masz lody?
Czerwone.
Czerwone lody.
I ja mam spoon
Różowe.
I masz spoon czerwony, tak.
czerwony.
I ma czerwony bidon i...
Aha.
Chyba ma czerwoną poduszkę z tego co pamiętam.
Aha. I co jeszcze jest czerwonego?
I...
Eee, eee.
Ma różowe buty.
I ma różowe buty?
I ma różowy wuzetek.
No tak.
Don't feed the squirrel ice cream.
She doesn't want ice cream.
To jak kucnij!
Właśnie jesteśmy, jak widać, łazienka. Ja musiałam nakarmić Emę i najlepsze to jest to, że zaczął koncert grać. Czuję, że po prostu tak można siedzieć sobie na ławeczce, karmić i słuchać pięknej muzyki.
And down. Right? Keep your knees bent. Knees bent the whole time. Good. Hands on your chest. Right? And chin to your knees. More. Okay, now you're
Ale wiesz ten sushi?
Oh, no kochani, właśnie kończę edytować ten vlog, który oglądacie. Tutaj jest Emma w bujaczku magicznym. John wziął e, Matyldę na rower. E, to ja mam trochę czasu do ogarnięcia um, swoich spraw tutaj. Mm, bo na, odpowiada dzień, na odpowiadanie maili, na edytowanie i tak dalej, i tak dalej. No i też zaplanowanie e, kolejnych filmików. O, w sumie w, e, chciałam od was się dowiedzieć, jakie filmiki byście chcieli widzieć na kanale. Czy jest coś, co byście chcieli wiedzieć, a czy jest coś, co was interesuje. Dajcie znać e, w komentarzach poniżej, jak będą. Jak nie będą, to w komentarzach w zakładce społeczność. Um, to też jestem ciekawa, lub na Instagramie możecie mnie znaleźć. Dajcie znać. Um, bo lubię nagrywać rzeczy, które wy chcecie oglądać. I teraz powiem wam, że mi bardzo fajnie idzie nagrywanie takich daily vlogów, gdzie um, siedzimy i po prostu spędzacie z nami ten dzień. Mi akurat to się podoba, um, ale na przykład w ten weekend bardzo mało nagrywałam. E, I nagrywałam mało nie przez to, że nie chciałam, um, ale na przykład y, no z tym domem nie chcę aż tyle pokazywać, bo nie chcę zapeszać. Z drugiej strony i, i też szczególnie, że jeszcze z tym pierwszym deweloperem nie wiadomo, co będzie, um, bo jeszcze musimy rozmawiać z prawnikami, notariuszami i takie mniej sympatyczne rzeczy. No i no i nie wiem, jak to będzie. To za bardzo nie chcę się aż tak tym dzielić, dopóki nie będę wiedziała, co z tym wszystkim się dzieje. No, a też z dwójką dzieci to ciężko jest czasami nagrywać. Ciężko jest też usiąść mi i nagrać takie filmy pogadankowe. Nie wiem, czy słyszycie, że ja coraz, coraz bardziej muszę się zastanowić, co mam powiedzieć po polsku. Jakoś e, ostatnio cały czas myślę po angielsku, cały, te, ciężko mi jest wypowiedzieć się po polsku tak jak poprzednio. Nie wiem, przechodzę może jakąś tam fazę anglojęzyczną, o której nie wiem. A lub za mało się spotykam z moimi znajomymi polskimi i rozmawiam za mało po polsku, bo z Johnem tylko po angielsku w sumie rozmawiamy. E, też Będzie pytanie, dlaczego tylko ze sobą rozmawiamy po angielsku, bo to jest łatwiej. A czy wyobrażacie sobie rozmawianie z mężem czy z partnerem w innym języku, nie ojczystym? I dlatego rozmawiamy z sobą po angielsku, bo jest po prostu nam łatwiej się dogadać i możemy się wypowiedzieć tak, jak my byśmy chcieli. Szczególnie, że John czuje się, że ma mniej... Um, ja lepiej rozmawiam po polsku, to on, mu tak dobrze to nie wychodzi, to nie chcę, żebym ja miała, wiecie, ten advantage do tego. No, to się zagadałam tutaj trochę do Was. Mam nadzieję, że ten weekendowy vlog, mimo że krótki, ale myślę, że ciekawy, bo dużo widzieliście i poznaliście naszą rodzinę z Katowic i zobaczyliście, Matylda dostała nowe Lego, też robiliśmy trochę na balkonie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i też, jak mówię, dajcie znać, jakie filmiki Wam się podobają, czy bardziej właśnie takie vlogowe z naszego codziennego dnia, czy bardziej, nie wiem, takie poszczególne, tematyczne, tak jak poranna rutyna, wieczorna rutyna, a czy planuję teraz nagrać też moje niezbędniki ciążowe, które po prostu już po ciąży mogę Wam powiedzieć, co mi się na sto procent sprawdziło. Też bym chciała to nagrać dla noworodków i może też jakiś prezent, prezentownik dla dwu, trzylatków. Um, takie filmy też myślę, że się przydadzą Wam, tak jak i my, m, mi za kilka lat z Emą. Tak? Um, no, jak ten filmik Wam się podobał? Chyba już to powiedziałam, ale kciuki do góry, jak jesteście pierwszy raz na kanale, zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!